W niedzielę oglądaliśmy kanał BEczKA. W poniedziałek oglądaliśmy kanał Cyborg. Więc dzisiaj znów obejrzymy kanał BEczKA. Ostatni pojedynek skończył się wynikiem 1-0 dla BEczKI. Czy dzisiaj będzie 2-0, czy może 1-1? Zobaczymy. W momencie, kiedy to oglądamy, doszło dokładnie 5 nowych filmów, a całość oczywiście obejrzymy w naszej kochanej bluzie ze sklepu smoksmok.pl. Dlatego jeżeli jeszcze takiej bluzy sobie nie sprawiłeś, a chciałbyś taką mieć na święta, na ten okres zimowy, gdzie będzie zimno i wszyscy będą robić brrr, no to taka bluza będzie dla ciebie idealna i w tej bluzie brrr robić nie będziesz. A tymczasem kanał BEczKA, ja już sobie zakładam słuchaweczki i lecimy. Kościoły w Minecraft. O nie, 660 tysięcy wyświetleń jeden dzień temu. To musi być dobre.
Co się odwaliło, to ja nawet nie wierzę. Chodzę sobie do gimnazjum. Klasa nawet okej, wszyscy w miarę okej. Lochy spoko. Ale jest jeden wyjątek. Jeden kurna wyjątek. Szczur, bo ma 1,50 m, skoliozę i dwa zęby z przodu. Jak pieprzona mysz. Jest potężnie posrany. On to uosobieniem wszystkich memów o szkolnych strzelcach. No, nowe buty dla autystycznych dzieci.
Ty się przestań śmiać z neonowych butów, bo kurde, typie ty, bo ja mam taką fajną neonową bluzę z takim pięknym ri. I taka bluza jest fajna, jak nosicie taką bluzę, to ona działa zamiast kamizelki, czekaj, nie kul, odblaskowej. No i to generalnie to jest bluza profit, tak? To jest bluza profit, oczywiście link w opisie. A kto nie ma takiej bluzy, no to nosi jakieś gorsze, no sorry.
Buty dla autystycznych dzieci, okulary z Happy Meala, różaniec na ręce. No down! Ostatnio jak wszedł w kłótnię z babką od chemii, to myślałem, że już ją zabije. Już trzymał w ręku scyzoryk. Wszyscy nauczyciele go nienawidzą. Oprócz siostry zakonnej. Tak, nasz szczurek jest bardziej powalonym katolem niż krzyżacy.
<laughs> Co do cholery. Mieliście kiedyś w klasie, jakiejkolwiek klasie, jakiegokolwiek ucznia, który był takim super katolem? W sensie, że nie wiem, że chodził cały czas z krzyżykami, że cały czas do kościoła, tam na roraty czy coś. No to kurde, coś takiego spotykane, nie? Ale kij, z religii 6, z reszty 1, no zawsze tak musi być.
Jest jak koczko w głowie tej popieprzonej katoliczki. Gra na organach. Kiedyś dla beki go podpuszczałem, że organy to instrumenty dla ułomnych. On się darł. Jaki kurwa ułomnych profesjonalny instrument, kurwa! Ostatnio jak wbił na matmę, to zamiast normalnie dzień dobry, to debil krzyczał Laudetem Jezus Chrystus. Momentami się go boimy. Na przerwach pod nosem ruczy.
Ej, ale kurde, na upartego nauczyciela chyba ci nic nie mogą zrobić, jeżeli wejdziesz do klasy i powiesz, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, nie? No co ci mogą zrobić? Dadzą ci uwagę za to, że powiedziałeś, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus? Oj, to by się skończyło dramą.
Przerwach pod nosem ruczy, że zastrzeli wszystkich uczniów czy coś. Jego ulubionym zajęciem jest budowanie kościołów w Minecrafcie. Mam angielski w sali informatycznej. Szczurek zawsze odpala Minecrafta i stworzy te swoje kwadratowe kościoły. Jeden budował 3 tygodnie. Po lekcji podbijamy z ziomki i mówimy, że zajebiście duży ten kościół. A on, że to tylko kaplica i zaczyna budować 5 razy większy kościół.
Że to jest tylko kaplica.
Ej, ale to jest dobry tekst. <laughs> Ale chwila, moment, kochani. Słuchajcie, ostatnio nagrywaliśmy wspólnie odcinek z World of Tanks i była tak duża frekwencja i tak duża ilość osób chętnych do gry, że nie udało nam się zagrać ze wszystkimi. Dlatego dzisiaj chciałbym ogłosić kolejną nagrywkę, tylko tym razem zagramy w World of Warships, czyli najlepszą grę o bitwach na morzu. Lubicie niszczyciele? Bang! Są! Lubicie pancerniki? Bang! Też są! Lubicie może lotniskowca atakować samolotami, rzucać torpedy? Wszystko jest w tej grze! I co najważniejsze, wszystko jest w niej za darmo, bowiem gra jest darmowa, a jeżeli użyjecie linku w opisie, dostaniecie jeszcze do niej bonusy! Takie jak chociażby konto premium czy unikalne statki, których nie mają inni gracze. Dlatego słuchajcie, jeżeli chcecie zagrać ze mną World of Warships, jeżeli chcecie wystąpić w odcinku, to zajrzyjcie koniecznie w pierwszy link w opisie oraz zajrzyjcie na Discorda discord.gg/Kacperro. I wtedy powiedzmy w czwartek o godzinie 18 spotkajmy się wszyscy na Discordzie w zakładce Czekanie na Kacpra. Wtedy na Discordzie losowo bierzemy parę osób, które dołączy do mnie do meczu i wspólnie nagramy fajny film. Mój nick w grze to Kapsel12233 i proszę się nie śmiać, Kapsel było zajęte, dziękuję. Więc jeżeli chcecie zagrać, to Kapsel233, zapraszajcie mnie do znajomych, już niedługo nagramy wspólnie razem odcinek. Ten czwartek, godzina 18. Zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie. World of Warships jest naprawdę zarąbistą grą, w którą jeżeli jeszcze nie gracie, to koniecznie ją sprawdźcie, koniecznie zróbcie to z linku w opisie, bowiem chciałbym, żebyśmy głównie zagrali tymi maszynami premium, więc teraz przypomnę ci jeszcze raz, sprawdzaj tamten pierwszy link i tamten drugi link do Discorda. Czwartek 18, nagrywamy wspólnie odcinek.
Obmyśliliśmy plan z ziomkami. Szczura nie ma w szkole, wbijamy mu na kompa. Niszczymy wszystkie kościoły, stawiamy pentagramy, pokazujemy mu, kto tu ma władzę. Jest piątek, szczura nie ma w szkole. O kurwa, robimy to, chłopaki, wbijamy na kompa. I chuj. Pojeb postawił hasło. Próbujemy, Prawo i Sprawiedliwość, nie działa. Jezus Chrystus Panem, nie działa.
Prawo i Sprawiedliwość nie działa. No tak, jest katolem. Hasło Prawo i Sprawiedliwość. Przecież to jest takie oczywiste.
Prawo i Sprawiedliwość, nie działa. Jezus Chrystus Panem, nie działa. Jebać lewackie kurwy. Też nie. No kurwa. Próbujemy wszystkich haseł związanych z katolami i prawakami. Chuj, nic nie działa. Czekamy tydzień. Szczur jest w szkole, nice. Patrzymy przy logowaniu, jak układa ręce na klawiaturze. Jego hasło to raz, dwa, trzy, cztery. No kurwa, ja pierdolę, haker z niego słaby. Przez resztę lekcji analizowaliśmy ilość kościołów i ich ułożenie. Ten debil zrobił zakrystię pełną ministrantów potężnego księdza.
Potężny ksiądz? On zrobił potężnego księdza w Minecrafcie? W sensie bierzesz sobie Iron Golema i dajesz na niego skina potężnego księdza? To jest naprawdę plan.
Szczurek nawet nie przyjdzie. Nice, środa, angielski. Szczurka nie ma, wbijamy mu na kompa. Wpisujemy hasło. Działa. Szybko wchodzimy na Minecrafta. Niszczymy. Oj, kurwa, naprawdę niszczymy wszystko, co jest. Wszyscy wzwody w gaciach. Najbardziej podniecające uczucie na świecie. Postawiliśmy kilka pentagramów, odwróconych krzyżów i tabliczki w stylu co teraz, kurwo jebana? Następny dzień, znowu angielski.
Ja się boję tego, co się teraz stanie. Biorąc pod uwagę, że on coś tam mówił o zabijaniu, to <laughs> oj, się boję.
Sala informatyczna. O tak, szczur podniecony, że dokończy budowę pomnika Jana Pawła, odpala kompa, wchodzi w Minecrafta. My wszyscy już kiśniemy srogo. Szczurek widzi tylko kupę śmieci i satanistyczne znaki. Robi się czerwony w jednej chwili. Staje, jakby go prąd jebnął i krzyczy: co jest kurwa, co się stało, co?
Wszyscy beka, nauczycielka zakłopotana. Ten się drze. Szybko mówcie, który to! Beka cały czas. Ten przewraca krzesło i mówi opanowanym głosem. O nie, tego już za wiele. Teraz przesadziliście. W sekundę bierze coś z plecaka. Pistolet. O kurwa. Jego stary to pies. Czemu o tym nie pomyślałem? Konsternacja. Ciszę przerywa piszczący okrzyk. Hasta la vista, skurwysyny! Ten pojeb rozpoczyna kurwa rzeź. Strzela na oślep do wszystkich i do wszystkiego. Nieświadomie z ziomkami rzucamy się na niego. Ziomek bierze pistolet i strzela go po nogach, żeby nie wstał. Kurwa mać, dostałem w rękę. Boli jak skurwysyn. Wstaję z ziemi, patrzę na klasę.
Co do cholery?
Co tu się od Janie Pawliło? Wszyscy uczniowie z nauczycielką leżą na ziemi. O
To jest film pod tytułem Kościoły w Minecraft. Jak dotarliśmy do tego punktu? What the fuck?
kurwa, przeżyłem tylko ja i ziomek, co strzelał mu w nogi. Z moich oczu lecą hektolitry łez. Szczurek leży na ziemi. Wyjmuje linijkę i mówi, że wypełnił swoją misję. Zrobił seppuku. Ja pierdolę. Karetka mnie zabrała.
Linijką.
Poleżałem 2 tygodnie w szpitalu. Wracam do szkoły. Przed szkołą ogromny pomnik. Na cześć wszystkim, którzy polegli w imię obalenia jebanego szczura. Moje zdjęcia wiszą w całym mieście. Wszyscy mi dziękują za mój cudowny czyn. A wszystko to przez jebane kościoły w Minecrafcie.
No bez kitu! To wszystko przez kościoły w Minecrafcie! Co jest grane? Jak kościoły w Minecrafcie mogły doprowadzić do masowej rzezi, do prześladowań religijnych, do powstania pomników na cześć obalenia tyrana? W ogóle, what the fuck? Co trzeba mieć we łbie, żeby napisać coś takiego? Znowu jakieś takie bez szalonej puenty, ale przemyślane, magnifique. To naprawdę, film jest dobry. Rutkowski.
Parę lat temu wujek stawia dom. Jako że mój ojciec pracował jako murarz, wujek czasami się go radzi.
Żubr.
Pada na nas wujas wkurzony jak nigdy. Chor, murarz zniszczył mi nierówno, ściana krzywa, co robić? Ojciec mówi, że jedziemy na budowę, zobaczyć, co jest grane. <laughs> Synek, jedziesz z nami, w razie czego coś pomożesz.
<laughs>
Wkurzony odchodzę od mikro i jadę z Januszami. Ojciec mówi, że jest prosto. Wujek wkurzony na maksa. Chór, przecież to krzywo jest! Lecą same przekleństwa, szukają kątomierza, nie mogą znaleźć.
Szukają kątomierza? Ty kurwa, od kiedy to jest kątomierz? To jest poziomica. Ziomeczki, czymś takim mi się sprawdza, czy ściany są prosto. Nie kątomierzem.
Na pomysł, żeby zadzwonić do biura detektywistycznego Rutkowski Security Service. Po 3 minutach podjeżdża auto i wyskakują ludzie w kominiarkach i bronią. Rudy krzyczy: Rutkowski patrol, gleba na ziemię, skurwysyny! Janusze wystraszeni. Opowiadam, że prosimy tylko interwencję w celu zmierzenia murowanej ścianki działowej. Rutkowski podstawia głowę.
<laughs> Jezu, tak już myślałem, że podstawi głowę, bo on jest tak idealnie ścięty, nie? I to właśnie jego idealne ścięcie włosów może służyć jako idealny wyznacznik tego, czy ściana jest prosta.
Interwencję w celu zmierzenia murowanej ścianki działowej. Rutkowski podstawia głowę.
No i kurde, on to zrobił.
Wychodzi na to, że ojciec miał rację, ściana prosta. Wujek odetchnął z ulgą i na koniec westchnął. <clears throat> Rutkowski to jest gość. Od dzisiaj wszyscy z tego się śmiejemy podczas rodzinnych spotkań.
I to koniec historii? Serio? Przyszedł Rutkowski, przyłożył głowę do ściany i jego wujek tego dzieciaka powiedział: Rutkowski to jest gość. I to koniec historii. Tak, <laughs> było warto to oglądać.
Historia mojego życia. Z tej strony Ano level 17. Opowiem wam krótką historię o tym, jak straciłem wiarę w ludzi. Dzień jak co dzień, jest strajk, więc zajebioza.
Okej.
Zostań w domu i nudź się jak jebany mops. Kumple na wyjeździe, a lożka w pracy. Smutna żaba. Postanów zrobić coś użytecznego dla domu i rodziny.
<laughs>
I nie mówię o zajebaniu siebie.
No właśnie, miałem taki pierwszy pomysł, nie? Zrobić coś użytecznego dla świata. Zabić się! <laughs> Tak. Złoty los na loterii.
Chociaż to by jako tako pomogło. Wyjdź z domu, aby wyrzucić śmieci. Lol, słońce rezi w oczy jak sam skurwesyn. Widzisz dwa psiaki, co się bawią. Miej wykurwistą obsesję na temat psów. Idź popatrzeć, jak się bawią. Myślisz, że sam chciałbyś mieć takiego psa. Taki fajny i duży. Już mamy coś wspólnego. I biały, co warto podkreślić. Nagle słyszysz, jak właścicielka woła psa.
Super.
Sernik! Sernik do nogi! Co kurwa?
<laughs>
Uświadamiasz sobie, że powiedziałeś to na głos. Coś się stało, przepana? Czuł się trochę zawstydzony i zmieszany, ale odpowiedz. Czy pani tego psa nazwała Sernik? Tak, jest biały, więc nazwałem go Serniczek. A co? Poczuj w sobie dotąd nieznaną agresję i wściekłość, że tak
<laughs> Tak, w ogóle to jest... Jest biały, więc nazwałem go Sernik. To jest to ciekawe, jakbyś go nazwała, jakby był czarny. Jakby był czarny, to co? Nazwałabyś go złodziej, kochany przyjaciel? Weź się zastanów nad sobą.
nieznaną agresję i wściekłość, że tak pięknego psa nazwano jak ciasto z sera. Jajco, głupia babo, psa nie można nazwać jak jedzenie. To tak jakby kota nazwać chińszczyzna, a chomika leczo. Kobieta płacze.
Co?
Run.exe. Obiecaj sobie nigdy już nie toczyć takich rozmów.
Kota? Ja pierdzielę.
2 dni później. Widzisz tą samą kobietę wyprowadzającą psa na spacer. Obok niej idzie prawdopodobnie jej kolega z pracy. Ma czarnego psa. Myśli, że można jeszcze
Ej, mam nadzieję, że nie podadzą jego imienia. Proszę, nie róbcie tego.
psa. Myśli, że można jeszcze popajacować. W końcu młodym się jest i trzeba z życia korzystać. Podbijasz. Lożko z grymasem na twarzy. Czuj się pewny siebie. He, witam państwa. Ładne psiaki. Typ trochę zdziwiony, jaki zmieszany, ale spokojnie odpowiada. A, no dziękuję. Mój psiak wabi się... Nie dokończył, przerwałem mu. Wpadłem na genialny pomysł. Skoro biały pies nazywa się Sernik, to czarny powinien nazywać się Murzynek, prawda?
Nie, nie, nie.
Jak to ciasto.
Uff.
Typ zdziwiony. Słucham? Beka w chuj, kontynuujesz swój wywiad na temat jego psa.
<laughs> Jezus, się bałem.
Niech pan uważa, nie chcę wyjść na rasista, ale nie jedno widziałem. Jak pies czarny, to trzeba uważać, żeby nie okradł właściciela.
Typie! Kurde! Coś mówiłem na ten temat przed chwilą, tak? Coś ci kurde mówiłem. Spokojnie, Kacper, to tylko rasizm, nie denerwuj się.
Pies czarny to trzeba uważać, żeby nie okradł właściciela. I w przypadku kradzieży nie dzwonić po policję, bo skurwysyny wspólny język mają, to właściciela podwójnie w dupsko wydymają.
<laughs> Bo psy.
Kiśniesz ze śmiechu. Ty wyjmuje kajdanki i cię aresztuje. Co kurwa? Okazało się, że to glina. Jedziecie na dołek. Dostań mandat oraz odsiadkę 24 godziny. Wychodzisz z komisariatu. Patrzysz na mandat. Czytasz kategorię. Znęcanie się nad zwierzętami. Co kurwa?
Co?
A bo pies! O Jezu! No tak! Bo pies! Kto by na to wpadł? Tempa poczucie humoru, ale takie lubię najbardziej, nie? <laughs> Nice. Najman. O nie. Dlaczego Najman? Boże, to ma 5 sekund.
Bądź mno. Najman level 41. Brak profitu.
I co to tyle? Serio to tyle? Bądź mną. Najman level 41. Okej, fajnie, dobrze. To jest humor, na który nie zasługiwaliśmy, a który dostaliśmy. Dziękuję. Ale czas zakończyć ten wspaniały odcinek. Pamiętajcie, że w ten czwartek o 18 nagrywamy razem odcinek z World of Warships. Dlatego rezerwujcie sobie czas w kalendarzu, pobierajcie grę z linku w opisie. Przy okazji dostaniecie super maszyny premium, więc naprawdę polecam. I grindujcie sobie okręty, żeby mieć troszkę doświadczenia i móc razem nagrać naprawdę zarąbisty filmik. Całość odbędzie się, przypomnę jeszcze raz, w naszym Discordzie, discord.gg/Kacperro i spotykamy się wszyscy na kanale Czekanie na Kacpra, który jest na samym dole serwera. A tymczasem, jeżeli jeszcze nie widziałeś, tutaj masz taki piękny film, taki piękny, naprawdę piękny, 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 z kanału Cyborg, którego również ci bardzo serdecznie polecam. Przy okazji zapraszam do sklepu smoksmok.pl, bowiem tylko przez 2 tygodnie będzie można nabyć sobie taką bluzę, potem one znikną, a naprawdę nie chcecie tego przegapić, zwłaszcza że nigdy nie sprzedawałem ubrań. Taka pierwsza seria, którą naprawdę będzie można zapamiętać. A teraz trzymaj się ciepło, cześć!